Dzień dobry. Dziki. Co tam u was ciekawego słychać? Dajcie znać w komentarzu, pamiętajcie, że czytam komentarze i staram się na nie w większości odpowiadać, a nawet na niektóre odpowiadamy w shortsach, ponieważ bardzo, ale to bardzo lubimy być z wami w kontakcie. A my dzisiaj porozmawiamy sobie na kolejny, bardzo istotny i zarazem ważny temat. Tym razem postanowiliśmy zweryfikować naszą ocenę sprzed roku na temat aktualnej generacji konsol. A dokładniej jak wyglądają po roku czasu i czy dalej zachwycają, a może są wielkim rozczarowaniem. Ponadto w dzisiejszych objawionych faktach autentycznych poruszymy przełomowy temat nowego kierunku rozwoju gier oraz o przełomie w rozwoju sztucznej inteligencji, czyli jak kalafior zmieni naszą rzeczywistość. Nie chcę się wierzyć, ale przeszło ponad rok jest już z nami nowa generacja konsol. Nie ma co się oszukiwać, sprzęty te nie miały łatwego startu, a nawet teraz możemy stwierdzić, że lekko nie mają. Nie zmienia to jednak faktu, że mimo swoich problemów dystrybucyjnych, to dalej możemy stwierdzić, że mają potencjał na bycie przełomową generacją. Przy premierze Xboxa Series S, Series X czy P S pięć poruszaliśmy głównie kwestie technologiczne. Zachwycaliśmy się innowacjami i nowoczesnymi rozwiązaniami oraz podkreślaliśmy, ile pracy włożono w zaprojektowanie aktualnych konsol. Oczywiście nowe technologie czy też innowacje mają to do siebie, że nie zawsze muszą się przyjąć i czasem pomysł genialny w teorii okazuje się nie sprawdzać w praktyce. Dzisiaj przyjrzymy się temu, co na początku wzbudzało nasz zachwyt, ale też mogło nie do końca się przyjąć. Byliśmy po prostu ciekawi, czy rok temu nagadaliśmy wam głupot, czy faktycznie to, co nas wtedy fascynowało, fascynuje nas dalej, czy przypadkiem nie okazało się jakimś failem. Ogólnie większość technologii aktualnej generacji pozostaje w teczkach i na papierze, a my wciąż czekamy na ich użycie, ale teraz zaczniemy od tego, co już znamy, czyli ray tracingu i tutaj również na ten moment nowa generacja konsol zapewnia zaledwie śladowe ilości tego efektu. Na razie na horyzoncie nie widać rozwiązania, które mogłoby to jakoś znacząco zmienić, choć według nas w przyszłości możliwe jest zastosowanie efektu ray tracingu na dużo wyższym poziomie bez zmian sprzętowych. Wystarczy przypomnieć, że konsole nowej generacji potrafią wykorzystywać obliczenia w niższych precyzjach. Skutkuje to zwielokrotnieniem potencjalnej mocy obliczeniowej i jeśli tylko śledzenie promieni udałoby się obliczać w tych uproszczonych trybach, jednocześnie optymalizując efekt końcowy poprzez skupienie się jedynie na tych elementach oświetlenia, które są istotne, to jak już wcześniej mówiliśmy, obecna generacja konsol mogłaby sobie poradzić z tym bardzo ciężkim zadaniem, a jak już wielokrotnie podkreślaliśmy, oświetlenie sprawia, że obraz w grach jest dużo bardziej realistyczny. Podchodzenie do tematu śledzenia promieni w ten sposób, w który podchodzimy obecnie, będzie skutkował tym, że trzymanie się tego kierunku w sposobie obliczania ray tracingu będzie wymagało potężnej mocy obliczeniowej, której możemy nie otrzymać w najbliższych generacjach kart graficznych. Czy ray tracing na konsolach nas rozczarowuje? No, w sumie na ten moment niestety Ale zdecydowanie tak. Ale też na początku mieliśmy w tym kierunku już uzasadnione obawy, ale jest cień nadziei i ten temat poruszyliśmy w środowym materiale, do którego Was serdecznie zachęcamy. Aktualna generacja konsol również chwaliła się technologią F S R, czyli Fidelity F X Super Resolution, będąca bezpośrednią konkurencją dla D L S S. Na ten moment ta technologia jednak rozczarowuje, pomimo tego, że nasze oczekiwania na jej początku były bardzo duże, to jednak do tej pory sprawdza się ona jedynie w najwyższych rozdzielczościach przy najwyższych ustawieniach jakościowych, nie zapewniając spektakularnych wzrostów wydajnościowych. My jednak nie przekreślamy tej technologii i wierzymy, że jej kolejne odsłony spowodują realne wzrosty wydajności przy minimalnej utracie jakości obrazu. O reszcie przełomowych technologii nie za bardzo możemy się wypowiedzieć, ponieważ w większości nie zostały one zastosowane. Pozostaje nam jedynie czekać na to, że wydawcy gier opracują nowe silniki technologiczne, choć z drugiej strony to czekanie może spowodować, że w końcu dostaniemy nie dosyć, że niesamowicie zoptymalizowane gry, to jeszcze z dopracowanymi obliczeniami związanymi właśnie z ray tracingiem oraz ze skutecznym skalowaniem, które to do czasu wydania nowych gier zostanie po prostu przez A M D ogarnięte lub wymyślone na nowo. Warto podkreślić, że za zastój we wdrażaniu w życie nowych technologii odpowiada w dużej mierze sytuacja rynkowa. Ze względu na niedobory produkcyjne gracze nie mogą zaopatrzyć się w konsole, a to rzutuje na decyzje deweloperów. Ale wiadomo, że bardziej opłaca im się tworzyć gry dla większej ilości graczy niż dla garstki posiadającej nowe konsole. Niestety, ale tego wszystkiego, co się stało, nie dało się przewidzieć, a faktycznie mocno namieszało to na rynku i nawet uderzyło w morale dosłownie wszystkich zainteresowanych. Upewnijcie się, że nie jesteście teraz sami, ponieważ przed wami objawione fakty autentyczne i formułka jak z reklamy tabletek. To, co teraz usłyszycie, absolutnie nie może pozostać w tajemnicy. Jeżeli się wydamy, wszystkiego się wyprzemy, udajemy, że was nie znamy i pijemy drinki w Marrakeszu nad Marrakeszem. Wam pewno nikt w to nie uwierzy, więc chyba najlepiej będzie, jak potraktujecie to jako żart. Rozwój technologiczny jest bardzo ważny, potrzebujemy go globalnie i każdy z nas osobno ceni sobie nowe rozwiązania, które ułatwiają nam życie i pomagają w rozwiązywaniu codziennych zmagań z rzeczywistością. Żyjąc w codziennym stresie i biegu, nie mamy czasu na najdrobniejsze przyjemności, pochłonięci obowiązkami zapominamy o grach. To słowa słynnego poety z dziewiętnastego wieku, Sewerego Kolbego, który już wtedy dostrzegał problem, jak mało czasu na gry poświęca ówczesne społeczeństwo. Wtedy wręcz niemożliwe było, aby spotkać graczy czy porozmawiać o gamingu. Aktualnie sytuacja wygląda dużo lepiej, jednak dalej zespół badawczy Massachusetts Gaming zajmujący się gamingiem dostrzega problem. Przeanalizowano dokładnie raporty i sporządzono profesjonalne wykresy, z których jasno wynika, że na kontach użytkowników Steam, Epic czy nowego Game Dronka Hub często zalegają nawet nieuruchomione gry.
Te dane uświadomiły naukowcom istotę problemu, gracze po prostu nie mają czasu na granie i dlatego konieczne jest wprowadzenie rozwiązania dedykowanego większości graczy. Tutaj na scenę wkracza Story Game Generator Engine dwa zero, będący silnikiem mającym za zadanie tworzenie krótkich, maksymalnie minutowych gier. Deweloper wprowadza cztery wartości: wstęp, rozwinięcie, zakończenie oraz imię bohatera. Algorytm w tym momencie zaczyna tworzyć wielowątkową, wielowymiarową opowieść, która zamyka się w sześćdziesięciu sekundach intensywnej rozgrywki, dzięki czemu rozwiąże się globalny problem i kryzys nieukończonych gier, a także obniżą się koszty produkcji, przez co już niebawem wrócimy do dawnych czasów, gdzie za grę płaciliśmy dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych, a nie tak jak to ma teraz miejsce, że ponad trzy stówy, bo kto to widział, żeby tam za parę godzin dać tyle pieniędzy. Jak łatwo możemy się domyślić, naukowcy implementują zjawiska często zaobserwowane w przyrodzie, a tym razem padło na kalafior i zapytacie, co ma kalafior do gier. Okazuje się, że struktura kalafioru przypomina do złudzenia część mózgu ludzkiego odpowiedzialnego za myślenie empiryczne i wyobraźnię. Przy odpowiednim połączeniu syntetycznego neurona z przekaźnikiem masy procesora następuje pobudzenie korelacyjne omega trzy, co oczywiście jest kluczowe w przypadku sztucznej inteligencji. Warto też podkreślić, że kalafior jest najinteligentniejszą rośliną, jaką udało nam się do tej pory dokładnie zbadać. Już w przyszłym roku możemy spodziewać się przełomowych technologii i rewolucyjnego Game Generator Engine dwa zero. No i to niestety wszystko, co dla Was na dzisiaj przygotowaliśmy. Dajcie znać w komentarzu, co Was rozczarowało w aktualnej generacji konsol i z czego najbardziej jesteście niezadowoleni. A jeżeli macie niedosyt po tym materiale, na kanale jest sporo filmów poświęconych właśnie tematyce aktualnej generacji konsol, poprzednim generacjom konsol, czy też nawet sprzętom retro, ale również też staramy się na kanale rozwijać mocno tematykę pecetową, także też tutaj coś dla pececiarzy się znajdzie, więc jest co na kanale robić, serdecznie Was zapraszamy, a jeżeli macie ochotę na luźne gadki, to wbijajcie na Discorda, panuje tam naprawdę spoko atmosfera i można na luzaku pogadać. Link do kanału macie oczywiście pod filmem, a my co? Jutro się widzimy w shortsach, pojutrze w shortsach, a później w filmie, tak więc do zobaczenia, moi mili, w kolejnym materiale. Do widzenia. Dziki.